Cześć, tu Janusz Szymański. Witam na moim kanale, gdzie rozmawiamy o samochodach. Od recenzji modeli po wskazówki dotyczące jazdy. Subskrybuj, aby nie przegapić żadnych nowości. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Audi RS e-tron GT 2021 to pierwszy w 100% elektryczny Grand Tourer firmy, a także najpotężniejszy samochód, jaki kiedykolwiek zbudowano. Oto jego cechy i cena. Stylistyka i wnętrze Audi RS e-tron GT 2021. Stylistyka nowego Audi RS e-tron GT wywodzi się bezpośrednio z A5, z jeszcze bardziej falistymi kształtami, niską sylwetką i sportowymi detalami, takimi jak 20/21 calowe koła. Jeśli chodzi o przód, nowy design reflektorów wyróżnia się, podobnie jak wloty powietrza i wylot pojedynczej kratki ramy, która jest szeroka, ale pełna, jak we wszystkich samochodach w 100% elektrycznych, boki są szerokie, a tył obniżony, z dynamicznym spoilerem i specjalnym wyciągiem. Mając 4,99 m długości, 1,96 m szerokości i 1,44 m wysokości, przy rozstawie osi 2,90, ma znaczące wymiary, ale pod względem estetycznym pozostaje przede wszystkim eleganckim i sportowym coupé ze współczynnikiem oporu aerodynamicznego, CX, który spada do zaledwie 0,24 w trybie efficiency, przy obniżeniu samochodu o 2,2 cm. Te wymiary zewnętrzne, w połączeniu z innowacyjnymi rozwiązaniami w zakresie obudowy akumulatora, zapewniają 405-litrowy bagażnik tylny z dodatkowymi 81 litrami w przednim przedziale. Mówiąc dalej o wnętrzu, Audi, aby dodać ekskluzywności, projektuje je wokół kierowcy, nazywając je jednomiejscowym, z wyraźnym podziałem między dwoma przednimi siedzeniami, możliwym dzięki szerokiej konsoli środkowej. Znajduje się tam również 12,3-calowy cyfrowy wyświetlacz Virtual Cockpit, który z kolei jest wyraźnie podzielony przez skierowany w stronę kierowcy 10,1-calowy wyświetlacz informacyjno-rozrywkowy MiniTouch. Dopełnieniem wyposażenia technologicznego są polecenia głosowe, usługi Audi Connect, hotspoty Wi-Fi i nawigacja w punktach ładowania. Silnik i osiągi Audi RS e-tron GT. Oprócz tego, że jest pierwszym w 100% elektrycznym Grand Tourerem firmy, Audi RS e-tron GT 2021 jest również najpotężniejszym samochodem marki i po raz pierwszy opiera się na natywnej platformie zaprojektowanej dla pojazdów zasilanych bateryjnie, J1, takiej samej jak Porsche Taycan, z kilkoma rozwiązaniami zaczerpniętymi z Formuły E. Oprócz recenzowanej 598-konnej wersji RS, do 646 z overboostem, dostępny jest również 440-konny e-tron GT Quattro, 530 z overboostem. W przypadku bardziej sportowego modelu prędkość maksymalna jest ograniczona do 250 km na godzinę, ale to sprinty z miejsca są zaskakujące. 0 do 100 km na godzinę zajmuje 3,3 sekundy, a 0 do 200 km na godzinę około 11. Uzupełnieniem wyposażenia jest klasyczny napęd na wszystkie koła Quattro, inteligentny i automatyczny, teraz pięciokrotnie szybszy niż bardziej tradycyjny system, z dwubiegową skrzynią biegów i elektroniczną blokadą tylnego mechanizmu różnicowego w standardzie. Adaptacyjne trójkomorowe zawieszenie pneumatyczne jest również standardem, podobnie jak układ hamulcowy pokryty powłoką carbid, węglik wolframu, aby zmaksymalizować sprawność cieplną i wydajność. Karboceramiczne hamulce i czterokołowy układ kierowniczy są opcjonalne. Akumulatory i ładowanie Audi RS e-tron GT. Akumulator o pojemności 93 kWh brutto, 84 kWh użytkowej, jest umieszczony niżej między dwiema osiami, aby znacznie obniżyć środek ciężkości samochodu i, jak powiedzieliśmy, zachować maksymalną przestronność wnętrza. Zasięg wynosi 488 km w cyklu WLTP, który można szybko naładować do 270 kW, aby osiągnąć 100 km w 5 minut za pomocą prądu stałego i 80% w 23 minuty. Pomaga w tym również system e-tron Trip Planner, zdolny do wstępnego kondycjonowania akumulatorów przez 30 minut przed szybkim ładowaniem, aby doprowadzić je do optymalnej temperatury. Z drugiej strony, korzystanie z sieci prądu przemiennego o mocy 22 kW zajmuje około 5 godzin, a domowe gniazdko również jest w porządku. Ciekawostka, to Audi, oprócz wielu cech technicznych jako rasowy samochód sportowy o zerowej emisji spalin, wyróżnia się całym łańcuchem produkcyjnym pod hasłem zrównoważonego rozwoju, z certyfikatem neutralności węglowej. Ponadto cyfryzacja pozwoliła uniknąć tworzenia fizycznego prototypu w celu przetestowania procesów montażowych, oszczędzając w ten sposób wiele materiałów, a zarówno syntetyczna skóra, jak i tapicerka wnętrza z tkaniny Casdade są częściowo uzyskiwane dzięki wykorzystaniu materiałów pochodzących z recyklingu, tak samo jak econyl z płyty podłogowej i dywaników podłogowych. Wyposażenie i ceny Audi RS e-tron GT. Wersja RS jest naprawdę bogato wyposażona, ze standardowymi dodatkami, takimi jak reflektory Matrix LED, pakiet oświetlenia ambientowego, lusterka wsteczne z ekranem i pamięcią, sportowy fotele plus, pakiet Tour do półautonomicznej jazdy, adaptacyjne zawieszenie pneumatyczne i blokada tylnego mechanizmu różnicowego. Jest też, podobnie jak w GT, przyciemniany szklany dach, stały, bezramkowe i ekranowane wewnętrzne lusterko wsteczne, atermiczna i akustyczna przednia szyba, diody LED i dynamiczne kierunkowskazy, pompa ciepła, Mi plus Mi to uch, kamera cofania i 8 czujników 360 i wiele więcej. Audi e-tron GT RS będzie dostępny od maja 2021 r., a jego ceny zaczynają się od 149 800 euro, 107800 euro za zwykłe GT. Ciekawostka, Marc Lichte, szef designu Audi, nazywa nowe elektryczne GT najpiękniejszym samochodem, jaki zaprojektował, prawdziwą ikoną stylu nawet na drodze. Opublikowano w Audi Coupe przewodnik zakupowy informacje o nowych samochodach a WordPress komentar Hello World.